Szwajcarski ZUS buduje mieszkania. I tu nikt nikomu nie mówi, bo kto będzie pracował na nasze emerytury, a jeżeli nikt nie będzie miał dzieci, Szwajcarzy nie mogą zostać bez emerytury, ponieważ oni sami pracują na swoje emerytury, nie muszą czekać, żeby ktoś zarobił na ich emerytury. Ale po kolei. Wybieramy sobie firmę, ubezpieczyciela. Do tej firmy co miesiąc robimy przelew. Kilka składek, dokładnie tak samo jak w Polsce. Między innymi składka emerytalna. Jeżeli co miesiąc wszyscy obywatele kraju wpłacają pieniądze do jednej firmy, w Polsce do jednej, w Szwajcarii jest wiele takich firm, każda z nich ma naprawdę ogrom, ogrom comiesięcznych pieniędzy. I te pieniądze inwestują w dużej mierze w nieruchomości. Budują więc domy, mieszkania, budują całe osiedla. I mieszkań nie sprzedają, oni je wynajmują. Jeśli więc pracujesz w Szwajcarii i płacisz swoją składkę emerytalną, to bardzo często za Twoją składkę emerytalną budowany jest blok. I tam jest załóżmy 10 mieszkań. I te 10 mieszkań będzie później wynajmowane do końca Twojego życia. I taka firma ubezpieczeniowa nie może Ci powiedzieć, przepraszam bardzo, ale mamy bardzo małą dzietność, albo nikt nie zapracował na Twoją emeryturę. Nie, blok stoi, mieszkania stoją, wynajmują się, pieniądze wpływają na konto emeryta. Jak myślicie, czy taki pomysł sprawdziłby się w Polsce?